No witam, witam wszystkie Finki i Finów. Ostatnio u naszego kochanego pacjenta dość sporo się działo. Nie miałem wrzucić odcinek z jego upośledzeniami, ale niestety tam jest tyle materiału, że trochę mi się z nim zejdzie, a że ostatnio nasz pacjent całkiem sporo nawywijał. Tak więc najpierw streszczę, powiedzmy to i przeanalizuję. Chociaż on tak wiele tego wysrywa, że musiałbym chyba dziennie oglądać, nie wiem, z 6 godzin materiałów, plus jego live'y, które niektóre są bardzo długie, plus jeszcze ewentualny montaż i tak dalej. A niestety jakakolwiek analiza tego trochę tak jakby analizować próbki kału. Tak więc nasz kochany pacjent niby przypadkiem usunął sobie konto po tym, jak wrzucił 40-minutowy prawie wysryw na temat Bodiego i palhajstv. Niby przypadkiem, ponieważ twierdził, że konto Gmail, które chciał usunąć, dawno z niego nie korzystał. I że kasując je, skasował też sobie konto, no ale skoro tamto konto było dosyć niedawno chyba z tego, co mi wiadomo, to jak? No przecież niedawno z niego korzystałeś, chyba miałeś świadomość. Poza tym też pieprzyłeś, że coś tam jesteś zarejestrowany, w sensie to jeszcze poprzednie konto 26 tysięcy i jest to jakoś dziwnie połączone, w ogóle nie wiem, strasznie jeżeli o to chodzi, kręcił i najprawdopodobniej chodziło o to, że ktoś chciał, aby on usunął ten film, ale po prostu debil skasował sobie całe konto. <laughs> Ale pomijając to, zapętlił się na Bodego jakoś straszliwie, a później w zasadzie na wyginam do Drawska, tego jeszcze nie wiem, co tam się konkretnie działo. No ale cóż, to jest Tiger, za nim ciężko nadążyć. Tak więc zaczynamy.
Ty elfie.
Na pierwszej sesji <laughs> omówimy, drogi pacjencie, twoje zamiłowanie do kradzieży gier. Aktualnie w dobie tych wszystkich bibliotek i tych wszystkich serwisów, gdzie kupujemy gry, no mamy w jakiś sposób nazwane swoje konto. No u ciebie najprawdopodobniej byłoby to Tiger, ale gdy odpalasz gdy odpalasz NFS, to był chyba hit, nagle pojawia się w lewym górnym rogu twój nick jako Kodeks. Kodeks jest to jedna z grup krakerskich i wszystkie gry, które krakują, tak samo Skid Row wcześniej robił, zamiast po prostu nazwy twojego konta wyświetla się nazwa tej grupy. Chyba że po prostu jesteś tak głupi i faktycznie nazwałeś się w jakimś przypadku Kodeks, ale na jednym z filmików, gdy odpalałeś NFS-a, dostałeś monit o tym, czy chcesz zezwolić tej aplikacji na zmiany w systemie. Kliknąłeś tak, potem wyświetlił ci się CMD. Widać, że po prostu to odpalałeś z kraka. Poza tym, co też było widać, nie masz dostępu, znaczy mimo tego, że miałeś włączony internet, nie miałeś dostępu do gier sieciowych. Po prostu używałeś kraka, ukradłeś tę grę. Zresztą u ciebie na pulpicie wielokrotnie było widać inne skrakowane gry, do czego jakoś, nie wiem, strasznie nie chcesz się przyznać.
Ale nawet jeżeli jest to faktycznie twoja gra i twoje konto, które tak nazwałeś, to mogę ci zaproponować taki challenge. I tak tego nie odsłuchasz, ale może kto wie. Mam tego NFS-a, jakoś strasznie długo nie grałem, nie chwyciło to u mnie, ale dalej mam tę grę, więc zagrajmy. Połączmy się na sieci i zagrajmy sobie. Ja ci nawet dam wygrać ten wyścig, ale żebyś po prostu udowodnił, że jest to faktycznie twoja kopia, twoja gra, którą kupiłeś. Oczywiście wiemy, że to do tego nigdy nie dojdzie, zaraz tam będziesz faflunił, że ty po prostu nie chcesz. Z kradzieżą, jak ty też z innymi występkami, trochę łączy się komornik. Na tym oto gniocie, znaczy to jest akurat fragment twojego live'a,
Ona ma komorników. Tak jak każdy z nas ma komorników. To nie ma czego się wstydzić. Każdy z nas ma komorników.
stwierdziłeś, że każdy ma komornika i nie ma się czym wstydzić. Otóż w 2021 roku przeprowadzono 7 924 964 sprawy egzekucyjne. Jedna osoba może mieć kilka tych spraw, ponieważ może wisieć za różne rzeczy. Nawet gdyby ta liczba dotyczyła pojedynczych jednostek, to dalej cała Polska nie ma komornika. W sensie każda osoba w Polsce nie ma komornika, tak więc mylisz się. Czy nie ma się czym wstydzić, to już mocno zależy. Najwyraźniej nie byłeś w stanie, że tak powiem, dopiąć swoich finansów, wielki milionerze, jak to też stwierdziłeś na którymś tam swoim wysrywie. Także ponownie mylisz się. Przejdźmy do kolejnej rzeczy, którą jest chwalenie się byle czym, byle jakby się chwalić i uważać, że jest to coś super zajebistego. Na którymś tam ze swoich wystrywów chwaliłeś się, że kupiłeś buty oraz tam był odkurzacz. Odkurzacz kosztował 4 stówki, przynajmniej ten model, który namierzyłem, ale wydaje mi się, że jest on identyczny. Tutaj też zresztą macie zdjęcie. Kupiłeś sobie buty, nie wiem, no tam 70 parę złotych kosztowały oraz kupiłeś Kobrze buty. I nie mam pewności, czy jest to model, ale jest to na pewno jest on najbardziej podobny do tego buta, który pokazałeś. <clears throat> Chwaliłeś się też wcześniej niebieskim telewizorem. Tutaj macie fragment filmiku, w którym chwali się, że kupił telewizor oraz to, jak bardzo niby mu nie zależy na hajsie.
O, widzowie. Wy, widzowie na YouTubie, chcecie pomagać, niby rzekomo jesteście fanami, fankami, a cienko to widzę tego typu. To ja z naszych prywatnych pieniędzy muszę wykładać tego typu? Mieliśmy razem wspólnie chyba zbierać na to wszystko. No i wy się nazywacie się być fanami, fankami? No bo haha. No właśnie. No ale wiecie, wasza porażka, wasza sprawa, nie nasza tego typu. Właśnie. Zobaczcie, jak fajnie działa tego typu.
Widać, że telewizor jest uszkodzony. Twierdziłeś, że oddasz go na reklamację. Niestety obstawiam, że w śmietniku czy w Lombardzie nie przyjmują za bardzo reklamacji. Widziały gały, co brały. Głupio ci z tym strasznie było. Coś tam fafluniłeś, że gdybyś zamówił to przez internet, to musiałbyś czekać kilka dni na rozpatrzenie tej reklamacji. No cóż, tutaj od razu w śmietniku wiadomo, że ci tego nie przyjmą. Chyba że, jak to też wcześniej stwierdziłeś, jest to uszkodzenie mechaniczne, które wywołałeś ty i wtedy gwarancja cię nie obowiązuje. No a tutaj macie też od razu przykłady, że po właśnie x czasie, to jest akurat, to są zdjęcia z live'ów z TikToka, gdzie widać, że ten telewizor dalej jest zepsuty. Tiger, chwalisz się zupełnie codziennymi rzeczami, już <laughs> zresztą to można łatwo podliczyć. Chwaliłeś się, że tutaj też zresztą będzie fragment filmiku udowadniający, że na telewizor i Xboxa zbierałeś 10 lat, bo nie pijesz
Dlatego zobaczcie, przez 10 lat się zrobiło. Xbox, telewizor.
i inne tego typu rzeczy, że to dzięki hejterom i tak dalej, i tak dalej. Choć głównie dzięki hejterom to masz ten swój cały kącik menelski. Chwalisz się rzeczami, które właśnie dla zwykłych ludzi są całkiem normalną rzeczą. Nie ma w tym nic wyjątkowego. Gdyby ludzie tak za każdym razem się chwalili, gdy kupią buty, to uwierzcie mi, YouTube, w ogóle wszystkie serwisy byłyby zalane chociażby, nie wiem, butami, spodniami, tym, że... A, zresztą kiedyś chwaliłeś się, że kawę kupiłeś, bo cię stać. Ludzie non-stop musieliby się czymś chwalić. I rozumiem, że do ciebie to nie dociera, ale nie jest to żadne osiągnięcie. Może na twoim poziomie faktycznie jest to jakieś osiągnięcie, że było cię stać na <laughs> uszkodzony telewizor, Xboxa, odkurzacz, rozumiemy to, ale nie jest to powód, by chwalić się tym przed światem. No i główna część dzisiejszej sesji to ten jego wystryw odnośnie Bodego i tego live'a z PZ-em. Tu będzie całkiem sporo wątków pobocznych, tak więc zaczynajmy. Po pierwsze, tam twierdziłeś, że że Body został wyrzucony z palhajstv, ponieważ nazwał cię osobą chorą, upośledzoną umysłowo, co kłamstwem w żaden sposób nie jest. I właśnie to było winą tego, że zostaliście usunięci. Ja się bardzo z tym, Tiger, nie zgodzę. Wuwunio mocno podkreślił, że już po prostu to, co ty powiedziałeś odnośnie dziecka Bodego, to już było po prostu srogie przegięcie. On miał dosyć tych waszych wojenek i też stwierdził, że to ty je głównie zaczynasz, ponieważ bardzo łatwo tobą manipulować.
Podczas gdy ty <laughs> twierdzisz zupełnie inaczej. I co jest ciekawe, to ty łapiesz się w manipulację innych, a potem starasz się tłumaczyć, że tak naprawdę to ty na to wszystko wpadłeś, a i tak zawsze wiemy, że potem jesteś dołem, a nie górą. Jeżeli chodzi o WW, to nie dziwię mu się, że po prostu już miał tego dosyć. Nie, obstawiam, że faktycznie starał się jakoś to wewnętrznie rozwiązać te ich spory, ale wszyscy wiemy, jaki jest Tiger i że do niego i tak nic nie dociera. <laughs> Właśnie ze względu chociażby na to upośledzenie. Nie, miał po prostu dość, odciął się od tego i spoko. Czy coś z tym robi więcej, to już tam wiadomo, ich brocha. Tak więc Tiger, mylisz się, nie jest to wina Bodego. Nie, Body, jeżeli chodzi o tą jego w ogóle lufę donate ogólnie, on to robił, jak był w Palhajsie, robi to, jak go nie ma w Palhajsie. To jest jego, że tak powiem, tak jak też sam stwierdził, jakiś stały punkt programu. To, że on jest, jak to sam stwierdziłeś, piosenkarzem, celebrytą, to nie oznacza, że musi tylko śpiewać. Najgorsze jest to, że ty uważasz się za rapera i próbujesz śpiewać. To z tym powinieneś coś zrobić, a nie z tym, że Body robi sobie lufę donate, a tak naprawdę po prostu piecze cię dupsko, ponieważ właśnie średnia twoich zarobków, z tego co właśnie ktoś pisał na Wypoku, wynosi 68 groszy za godzinę, podczas gdy właśnie Body zebrał 1300 zł na tym ostatnim live'ie. I boli cię dupa z czystej zazdrości o to, że ktoś ma. Zresztą już we wcześniejszym przykładzie udowodniłem, jak bardzo zależy ci na tym hajsie, tak więc nie mów, że nie, ale i tak mam świadomość, że do ciebie to nie dotrze.
No ja pierdolę. Jeszcze pierdoli, że w marcu przyjedzie do mnie. Gdzie tu? Gdzie tu miał przyjechać? Jaki jest kwiecień, kurwa.
Mówisz, że w marcu ma Body przyjechać? Nie przyjechał, z jakich względów nie wiem, akurat Bodego jakoś nie śledzę. Tutaj wiem, ponieważ sprawa obiła się też o ciebie. W sensie ty ją zacząłeś komentować. Ale pamiętaj, że mamy kwiecień. Zostało ci jeszcze chyba 19 dni, jak to nagrywam, aby pojechać do filmiki z Kumorkiem i <laughs> zrobić wywiad. I to też mocno się łączy z tym, jak narzekałeś odnośnie stalkowania, jak strasznie z tym płakałeś, ponieważ w tym momencie robisz dokładnie to samo, ale to też jest temat na oddzielny odcinek, albo przynajmniej żeby mieć więcej czasu, aby to konkretnie wyjaśnić i pokazać ci, że pierdolisz kocopoły, no. Co do twojego upośledzenia renty, ponieważ bardzo się nią chwaliłeś, tak jakby to było, o, Bóg wie co. Czekaj, jak tam było? O, gdybyście tam chyba widzowie widzieli, ile to teraz trzeba zrobić, no kurwa nie wiem, czy jest to faktycznie powód do chwalenia się, ponieważ oznacza to, że z jakichś względów nie możesz podjąć normalnej pracy.
Jak się pracuje, to się ma pieniądze. Jak się nie pracuje, tylko na rencie stoicie tego typu, czekacie, jak państwo wam wypłaci pieniądze, to tak macie.
Proste? Proste. Widzowie. Ja rozumiem rentą rentą, ale można dorobić. Tylko wiadomo, widzowie, że trzeba dowiedzieć się, do jakiej kwoty możecie sobie dorabiać, żeby wam rentę nie zabrali. A po drugie, widzowie, jest bardzo ciężko zdobyć rentę. Jak wiecie, że u nas jest kryzys w Polsce przez tą pandemię. Aby niektórzy myślą, o, tak, dostał rentę, to tego. Żal dupę was ściska. Po prostu. Widzowie, no. Więc można iść do jakiegoś mopsu, inne rzeczy i siedzieć. Po prostu żal dupę was ściska, że wy nie macie tak, jak powinniście mieć, tylko musicie tutaj kombinować, zarejestrować się do urzędu pracy, inne rzeczy, żeby mieć jakieś pieniążki. Zobaczcie, widzowie. Wy się ze mnie śmieliście, o, bo tak nie ma pracy tego. To teraz z was się śmieję, że może wy pójdźcie, zobaczcie, jakie są zasady wzięcia renty, to za łeb się będziecie drapali. Bo to nie jest takie łatwe, jak było kiedyś na pewno. Kiedyś dużo ludzi mogło wziąć rentę chorobową, tego, a teraz to nie jest takie łatwe.
Czy to ze względów psychicznych, w sensie upośledzenia, bo nie wiem, czy na same psychiczne rzeczy typu schizofrenia i tak dalej można dostać rentę. Ale tam jest po prostu, gdy twój organizm już nie jest w stanie większym bądź mniejszym pracować. Tak po pierwsze, chwalisz się tym, że jesteś super sprawny fizycznie, że schudłeś, ćwiczysz i tak dalej. No więc upośledzony fizycznie nie masz niepełnosprawności, czy też nie jesteś niepełnosprawny. Upośledzeń takich stricte psychiatrycznych twierdzisz, że nie masz. Wszyscy widzimy, w jaki sposób się wysławiasz i jak się zachowujesz, więc tak naprawdę jedynym logicznym wyjściem pozostaje to, że rentę dostałeś na upośledzenie umysłowe. Przez to nie jesteś w stanie wykonywać pewnie jakichś bardziej skomplikowanych prac. A jak nie, to po prostu pokaż, na co to była renta, bo wszyscy obstawiają N10 czy też 10N, twoja jednostka chorobowa. Którą właśnie są chyba uszkodzenia neurologiczne, czy też problemy. Tu wrzucę wam jakieś zdjęcia. Co do tego, że body jest jaki jest, w sensie gruby, to po pierwsze spójrz na kobrę, po drugie spójrz na ten filmik.
Ale body Jebany pasztet, który tak wygląda jak pojebaniec. Wystarczy sparować ze sobą, ze sprzętem, telefonem tego typu. Ale wpadłem.
To jak chwalisz się, że chciałeś wejść do życia Bodego, żeby pogrzebać mu w życiorysie, że to już nie jest, że tak naprawdę to nie była żadna zgoda i tak dalej.
No, zemsta po jakichś latach się zemściła. Bo Body myślał, że ja będzie git z nami tego typu. To, że git to było tylko tak, żeby wejść w jego świat i zacząć tam sobie tym jego światem sprawdzać tego typu. To jest mój plan był działania tego typu. Body to zachłysnął się tym, że ja naprawdę jest zgoda. Nie. Ja po prostu po to zrobiłem z tego powodu, żeby wejść w jego buty i zacząć grzebać mu w życiorysie.
To oznacza tylko i wyłącznie, że jesteś dwulicową kurwą. A teraz wytłumaczę ci, co to znaczy dwulicowy, bo obstawiam, że tego w żaden sposób nie rozumiesz i <laughs> jeszcze nie daj Boże się no kurwa chwalisz. Dwulicowość. Cecha opisująca człowieka fałszywego, mówiącego co innego zależnie od okoliczności i rozmówcy. W przeważającej mierze opiera się na kłamstwie. Osoba dwulicowa pozornie jest do nas bardzo pozytywnie nastawiona. Będąc z nami mówi to, co tobie odpowiada, a przy kimś innym coś zupełnie innego. Nie potrafi wyrazić swojego zdania wprost, ale za to nie ma problemu wypowiedzieć się o tym za naszymi plecami. To osoba, która kogoś wspiera, jednocześnie jest mu wroga. Najrozsądniej jest zerwać z nią kontakt raz na zawsze. Najczęstsze przyczyny dwulicowości. Brak dowartościowania, potrzeba bycia lubianym przez wszystkich, chęć osiągnięcia korzyści za wszelką cenę, zazdrość o czyjeś sukcesy i powodzenia. Także nie wolno ci kurwa ufać, ale ty i tak dalej tego nie zrozumiesz. Ty uważasz, że jest to jakiś plus, że jesteś taki zajebisty, a tak naprawdę jesteś kurwą i niczym więcej. Co do przykładów rodziców, to tu wam wrzucę jego wysrywy z ostatniego gniota <laughs> oraz wideo z tego, co on sam robi. Taki, powiedzmy, zabawny kolażyk.
Nie mówiąc o mnie, widzowie, bo ja tam sobie dam sobie radę. Wiecie o tym, że jestem legendą, to dam sobie radę.
Już nie mówiąc o tym, że z siebie frajera robi, bo robi z siebie frajera takiego, jaki jego rodzice nauczyli, można powiedzieć. No bo od kogo ma takie podejście? Od własnych rodziców, widzowie. Patrz. I teraz ty, patrz. Ja bez popitki. Patrz. <coughs> To, że ja ten, patrz. Ja nie wyżygałem się, a ty się wyżygałeś.
Mówiłam to. Ja tak lubię.
Herbatę ciepłą.
Kobra daje radę, ale
To jest ważne.
mimo to rodziciela. Ten zajebisty kot chyba mi pomaga do rozumu zbić. Kobra, nie poddawaj się, ciężko.
A ty co? Ty nie chlej, pizdo.
A w następnej sesji zobaczymy, co ten śmieć, jakiego materiału nam doniesie.